Wiele rodzajów płatności do faktury. Program RAKS umożliwia łączenie wielu rodzajów płatności w celu rozliczenia jednego dokumentu, na przykład faktury V A T. W naszym przykładzie mamy otwarte okno faktury V A T. Przechodzimy teraz na zakładkę płatności, gdzie poniżej mamy przyciski różnych sposobów płatności. Wybieramy gotówkę i podajemy przykładową wpłatę w wysokości pięciuset złotych. Zatwierdzamy. W dolnej części ekranu pojawiła się informacja o kwocie, która pozostała do rozliczenia. Teraz ponownie naciskamy przycisk gotówka i wybieramy inną walutę, na przykład euro. Pojawiły się nowe okna, kurs waluty i tabela kursowa. Tu możemy wskazać tabelę, która jest zapisana w programie. Automatycznie zostało uzupełnione pole z kursem. Program dokonał przeliczenia zgodnie z przyjętym kursem. Zapisujemy. Nowa forma płatności pojawiła się na ekranie. Wybieramy trzeci sposób płatności, karta. Wpisujemy na przykład kwotę pięćset złotych i zapisujemy. Widzimy dodaną trzecią formę płatności do naszej faktury. Wybieramy czwarty sposób rozliczenia, przelew. Określamy termin, siedem dni i akceptujemy, rozliczając w ten sposób całą pozostałą kwotę. Możemy teraz zapisać dokument, który pojawił się na liście faktur z opisanym sposobem zapłaty jako płatność złożona. Dziękuję za uwagę.